W Krakowie mieszka mi się bardzo dobrze. W sumie mieszkam tam już czternaście lat i czuję się, jakbym była już w domu. To jest już takie moje miejsce, do którego się przywiązałam. Miejsca już mam swoje. Bliżej jest do teatrów, do, do muzeów. Także, także jest to takie miejsce, albo Kraków się kocha, albo się go nie, nie kocha. Ja akurat <laughs> jestem osobą, która bardzo pokochała Kraków, dlatego po studiach postanowiłam zostać i, no i, no i sobie tam spokojnie żyję. Studia. Był to taki gorący czas. Gorący czas, ciągła praca. To, to są totalnie inne studia niż, niż takie teoretyczne. U mnie praca na studiach wyglądała w ten sposób, że ja miałam zajęcia siedem dni w tygodniu, ponieważ od rana były zajęcia teoretyczne i praktyczne, a wieczorami do późnej nocy były próby. Także można powiedzieć, to był taki drugi dom. Do domu wracałam, do mieszkania, w którym mieszkałam, wracałam tylko, żeby się przespać. Rano się wstawało i od początku. I tak wyglądały moje cztery lata. Tak, tak, chociaż rozjechało się nas, rozjechałyśmy się po, po całej Polsce, trochę osób jest za granicą. Część została w zawodzie, część dalej walczy, jeździ po castingach. No, takie życie. Na, na początku to ja marzyłam, że będę piosenkarką. Mhm. Także ja marzyłam, że będę piosenkarką. E, był nawet taki czas, że tutaj e, ludzie z Frysztaka mówili, ty będziesz, Ksenia, aktorką, prawda? Ja mówiłam, że nie, nie chcę być aktorką, ja chcę śpiewać. Ale później po pewnym czasie okazało się, że samo śpiewanie to jest za mało. Chodziło mi o więcej środków, które będę miała do wyrażania emocji, nawet w interpretacji piosenek. Także aktorstwo jest takim... Tak, dla mnie to jest taka spójność, śpiew i aktorstwo. To jest taka potrzebna dla mnie do, do wyrażania samej siebie na scenie taka kompilacja. I, i dlatego chodziłam do, do szkoły muzycznej, robiłam śpiew klasyczny. No a później próbowałam do szkoły teatralnej kilka razy i w końcu się udało. W końcu się udało. Zrobiłam te studia. Fantastyczny czas. No a teraz, teraz życie wszystko weryfikuje. Także szkoła to jest jedno, a, a teraz trzeba po prostu pracować, szukać, szukać możliwości dla siebie.
No tak, to jest moja dodatkowa linia. To można powiedzieć, jedzie u mnie równolegle. Z, z jednej strony jest aktorstwo i śpiew, z którego nie rezygnuję, ponieważ to jest moje życie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast drugim torem jedzie właśnie plastyczne jakieś takie moje możliwości. I w momencie, kiedy ja miałam też taki czas zastoju, mniej śpiewałam, mniej grałam, potrzebowałam też swojego wyrażania jakiegoś artystycznego i, i okazało się, że to jest plastyka. Gdzie zawsze się za, zarzekałam, że ja nie będę się zajmować plastyką, ponieważ y, moja rodzina, moi rodzice, moje siostry są plastykami i niech oni to robią, bo są w tym świetni, ja natomiast będę śpiewała. A okazało się, że no, mam tą skazę genetyczną.
W genach tak.
<laughs> No i najpierw zaczęłam projektować, projektować yy, mod, ciuchy, projektowałam suknie ślubne na specjalne zamówienia, miałam odbiorców indywidualnych, a później chyba takim dosyć dużym moim osiągnięciem, nie wcześniej nawet, wygrałam nawet taki konkurs w telewizji, w T V P, Stawka większa niż szycie. Akurat to było prowadzone, nie wiem w którym to było roku, chyba w dwutysięcznym, nie, nie w dwutysięcznym. dwutysięczny, dziewięćdziesiąty dziewiąty, coś takiego. I akurat zostałam zaproszona, Ksymena Zaniewska była tam jurorem i udało mi się wygrać jeden z takich programów. To akurat fajnie się zbiegło, bo w tym samym czasie ja dostałam się do szkoły teatralnej i w tym samym czasie miałam też okazję pokazania się jako osoba szyjąca i projektująca. Także miałam później z tego powodu trochę trudności na studiach, ponieważ z jednej strony w końcu dostałam się do tej szkoły, spełniło się jakieś moje wielkie marzenie i robiłam to, co chcę, ale z drugiej strony była też ta moja działka druga, czyli projektowanie mody. Przez pewien czas jechało to równolegle, ale w pewnym momencie musiałam wybrać albo pokazy mody, yy, albo po prostu teatr. No i wybrałam, wybrałam teatr. <laughs> Tak, teraz tak, biżuteria, nie po, do projektowania biżuterii nie potrzebuje tak dużego zaplecza, bo jednak jeżeli chodzi o szycie, to jest, muszę mieć pracownię, dużą pracownię, muszę mieć manekina, materiały, żeby można było to wszystko rozkładać i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Chodzi o tą technologiczną stronę. Natomiast biżuteria to jest po prostu, mogę sobie siedzieć przy stole i sobie po prostu modelować różne rzeczy, komponować, także, także dlatego zdecydowałam się na Na, na właśnie też na taką działkę, która myślę, że nie jest jakoś odległa od projektowania ciuchów, bo to po prostu tylko inna troszeczkę forma.
Mhm. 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 Mhm.
Ja mam swój sklep internetowy, strona w w w kropka styl art kropka p l, dwa L w środku.
Mhm.
Także zapraszam. Natomiast robię też taką biżuterię bardziej wyszukaną, na specjalne zamówienia, która, którą też wstawiam, współ, współpracuję z, współpracuję z galerią Skarbiec Łodzińskich, także tam też wstawiam swoją, swoją biżuterię. Znaczy pięć lat tak naprawdę to, no pięć lat temu wystąpiłam y, po piętnastu latach. <laughs> Także tak naprawdę to dla mnie to było ogromne przeżycie te pięć lat temu, bo, bo weszłam w sumie w świat, w którym nie było mnie w ogóle piętnaście lat, bo siedziałam sobie w Krakowie, robiłam jakieś tam różne swoje rzeczy i nagle przyjechałam tutaj, to było dla mnie takie przeżycie, trema. Teraz też zawsze jest trudniej występować przed ludźmi, których się zna i którzy mnie znają. Nie wiem, ja od siebie zawsze dużo wymagam, ale tutaj jeszcze bardziej, bo wiadomo, że tutaj są ludzie, którzy mnie uczyli, którzy mnie znają, którzy mnie wspierali, którzy mi dopingowali i, i tym bardziej chcę y, po prostu dać siebie wszystko, więcej, więcej niż zawsze, chociaż tak jak mówię, zawsze, zawsze jadę na tysiąc procent, bo, bo, bo o to chodzi na scenie. Znaczy tak naprawdę jest to pewien taki konflikt, ponieważ w Krakowie, tak jak powiedziałam, czuję się już u siebie w domu. Natomiast Kraków jest specyficznym miastem, jest dosyć hermetycznym, także jednak ludzie wyjeżdżają, żeby pokazać się w głąb Polski. To jest Warszawa, tak jak powiedziałaś, to jest Łódź. Ja chyba jednak nie, nie byłabym w stanie opuścić Krakowa. Chyba jednak zdecydowa- zdecydowanie dojazdy są brane pod uwagę przeze mnie. Na najbliższą, najbliższą. Na najbliższą, najbliższą to jest teraz dla mnie trochę inna działka, też moja zawodowa, ponieważ no, no to, to projektowanie biżuterii to jednak jest mój drugi zawód. dwunastego grudnia wyjeżdżam na festiwal sztuki
Do Warszawy?
do Warszawy, tak? Na festiwal sztuki, zostałam tam też zaproszona i, i, i będę wystawiać swoją biżuterię.